Magdalena Cielecka, uznawana za jedną z najwybitniejszych polskich aktorek, niedawno wzięła udział w odważnej sesji zdjęciowej, której rezultaty szybko trafiły na Instagram. Aktorka postanowiła zapozować bez górnej części ubrania, co wywołało falę zachwytów nie tylko wśród jej oddanych fanów, ale także u samego Andrzeja Chyry, który nie omieszkał wyrazić swoich uczuć w komentarzach. Magdalena Cielecka, znana zarówno z kinowych produkcji, jak i roli na deskach teatrów, z powodzeniem buduje swoją rozpoznawalność, nie zapominając o mediach społecznościowych. Jednym z najnowszych kroków, którym aktorka zaskoczyła swoich obserwatorów, było odważne pozowanie topless w najnowszej sesji zdjęciowej. Nie jest tajemnicą, że status gwiazdy nie ogranicza się jedynie do pracy nad sztukami czy długich godzin spędzanych na planie filmowym. Magdalena Cielecka postanowiła podkreślić swoją pewność siebie i kobiecość poprzez odważne ujęcia, na których zdecydowanie prezentuje się bez górnej części ubrania. Na zdjęciach aktorka zmysłowo zakrywa swoje piersi dłońmi, jednocześnie eksponując swój naturalny wdzięk. Reakcje fanów były jednoznaczne, zachwyceni tym, jak pięknie prezentuje się przed obiektywem. W komentarzach pojawił się jednak nieoczekiwany głos. Andrzej Chyra, były partner Magdaleny Cieleckiej, nie pozostał obojętny na nowy wizerunek aktorki. Jego reakcja nie miała formy długiego komentarza, ale pełna była emocji wyrażonych w postaci serduszek umieszczonych w miejscu oczu. To niewątpliwie sugeruje, że Chyra nie tylko docenił odwagę Cieleckiej, ale również z zachwytem spojrzał na jej nowy, odważny wizerunek. Magdalena Cielecka, świadoma swojej siły i piękna, udowodniła, że sztuka piękna może mieć wiele form, a odważne wybory artystyczne potrafią poruszyć nie tylko fanów, ale również bliskie osoby. Jej nowa, odważna sesja zdjęciowa stanowi inspirację dla tych, którzy pragną śmiało podążać za własnymi artystycznymi impulsami, zyskując jednocześnie wsparcie i akceptację otoczenia.